Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L. Kolejny poniedziałek, a więc kolejna klanówka. Tak jak dobrze wiecie, jestem na urlopie, ale mam dla Was kolejny meczyk z ostatniego spotkania z Bad Boysami. Po dwóch tygodniach wracamy sobie na moją ulubioną fabrykę. Mecz jak zwykle zacięty, troszkę humoru, szczere wyznanie na koniec, także polecam właśnie do końca pozostać. Przypominam Wam o konkursie, wszelkie szczegóły podlinkuję w opisie, a tymczasem odmeldowuję się i oddaję głos na pole bitwy z tej strony Miniu z P T F O kropka P L. E, będą biegli od pociągów na B.
Muszę zmienić te granaty.
Ej, nie mam pojęcia, skąd mnie goś zabił.
C tracimy.
Stałem w kącie.
E, ja będę zaraz na Alfie. Na mnie resp może.
Na tobie jestem. Ja od pociągu wejdę.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Brawo jest, można Charlie. Idą z Charlie.
On pewnie na pile będzie kampił. Ja idę od, ra- od rakiety.
Wiesz co, schodzi flaga, schodzi flaga.
Schodzi? Dobra, to ty to ściągaj, ja idę na C.
To jest.
O, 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 o.
Aż.
Flaga nasza.
O. C na dole?
Tak, tak, na dole jeden.
Na brawo weszło z dwóch, trzech.
Został.
Eee, Miniu, oni złamali zasady. Gość e, wszedł na ten daszek. Nie wiem w jaki sposób, ale siedzi na daszku nad, e, nad alfą.
Dobra, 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 olać to, olać to. O, grajmy.
Nagrywaj. Po prostu.
Na C bieg. Za nami. Macie go?
Zabił mnie, nie ma mnie. Alfa czysto, będą wchodzić na alfę.
Fuck.
On tam po, skacze, biały po tych, po... Ach! Jeszcze jeden, jeden na moim trupie.
Tak, tak, wiem, wiem.
Blanik, ja cię ruszę teraz.
Peter, na tobie.
Dostałem. Defibrylatorem.
O.
Aj.
Miniu, wstawaj. Na,
No to
Ktoś podno
o!
podnoś.
podnosił kogoś, akurat mu się nawinąłem.
Nie mogę, nie, nie wiem czemu nie mogłem cię
Zdjąłem gościa.
Dobra, spoko, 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 spoko.
podnieść, olałem. Ja lecę na alfę.
Na tobie skok.
Ojejku, co tu się dzieje?
Idę z, idę z tobą.
Dobra, mam go.
Rzucam tam zapalający do was.
Mhm.
E, zostawiamy dwie flagi, czy trzy? Czy lecimy trzy?
Lećcie na tą alfę.
E, uważaj biały, e, tu gość przez okienka będzie patrzył.
Charlie schodzi.
Wejdź na flagę.
Kampi z tego, kampi ze schodów, kampi ze schodów.
Wy, wychodzi...
Masz go?
A, no jest na,
Wychodzi z kanału na czarny.
A nie, on nad tym siedział.
na, na tym, na pociągu, no.
Już się po...
Mam go, mam go, mam go.
Znaczy na tym, na czołgu. Dobra.
Kanał na szary.
Podnoszę cię biały.
Podnoszę Peter.
Ej, co jest z tym podnoszeniem?
Dzięki. No właśnie też zauważyłem dziś jakieś problemy.
Podniosłem cię?
Aj, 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 aj.
My alfę ściągamy we dwóch, więc alfa będzie nasza.
Uratowałem.
Kontrę mu robiłem, no.
Ej, oni tu są.
Eee, czterech tu jest.
Ło, wjechali na C na dół.
E, ja wchodzę na C, biegnę na C od alfy.
Mhm.
Idę za tobą, Schab.
Na dole są przynajmniej dwóch, albo nawet więcej.
Ktoś mi przerwał taką piękną kontrę, nie wybaczę wam tego.
Ja biorę randoma.
A, to ja myślałem, że cię ratuję, ej.
Jest jeden, jeden, jeden biały.
Plac brama, tak,
Dostał, dostał,
Dostałem.
tak.
podnoszę, podnoszę.
Podnoszę Peter.
Dawaj.
Dzięki.
Jeszcze ktoś jest?
Podnoście się, ja idę od dżungli.
Tu w drzwiach był.
B miga.
Podnoszą się!
Podnoszą się. Jest, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tak. Dostał, dostał.
Wbijajcie na flagę, bo alfa schodzi.
Jeden na górę.
Mhm.
Jestem na, ja lecę na B już.
Jeszcze jeden chyba na dole jest na C. Chyba że go ubiliście.
Nie, nie, to jest czysto.
Nie, do, dostał.
Czysto, czysto.
Na B dwa, na B dwa zaznaczyłem obu. Yy, przy samej fladze dostałem, nie ma mnie.
Jeden na alfę biegnie.
Tak, widzę.
Przeżył.
Odcinam go.
Podno e, nie podnoszę.
E, on się ten, wycofuje.
E, kurde, dostałem. Czołgi
Ja cię
O Jezu, trzech,
przód.
podniosę, biały.
Tak.
trzech, czterech na alfie.
Yy, Miniu na tobie.
Dzięki.
Mam go.
Na alfie jest trzech. Ja musiałem spierdzielać.
E, będą z alfy do nas biegli pewnie z Habik. E, biegną szeroko od, od pociągów.
Yy,
Od pociągów będą biegli za kontenerami. Ja, ja, ja go przetnę. Mam go, mam go, mam go.
jest, wyszedł, wyszedł, wyszedł na plac.
Mam go. Aj!
Jest jeszcze jeden.
Tak, widzę. Dostałem. Ekstra.
Dostał, dostał.
Dostał, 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 nie ma go. Uwaga,
Nie podnoszę.
Podnieś mnie z Habik.
podchodzi jeszcze jeden.
Dzięki.
Zaznaczyłem.
Bez chodzi, bez chodzi, panowie.
E, wróć
Idziemy na alfę z nimi.
Jednego gościa mam.
się na B, ja lecę na alfę.
Dostał czyste, czyste B.
Na... Na Alfie chyba kampi na maszynach ciągle.
Ja kampię to, to B. Idą do mnie już na B. Dwóch.
Mam go.
Dobra.
Dobra, wbijamy alfę szybko.
No to jest okej.
Jeszcze jeden. Dostałem, nie ma mnie na B.
Dobra, ja lecę na C.
Dobra, wracam się na B.
Czy czołgi przód.
A, plac brama, plac brama jeden.
Jest czołgi tył. Przeszedł na tył.
Nie widzę.
Leżę pod rakietą. On się wycofał, bo trochę dostał ode mnie.
Eee, Peter na tobie.
Jest zdjęty.
Ekstra.
Miniu podnoszę.
Podnoście.
Dobra, dzięki.
Okay.
Ja lecę, lecę na C. Panowie, chyba dwie flagi trzeba się skupić.
Aj.
Olać trzy.
No można.
Czysto.
Y, dobra, to ja polecę na C od tego, od, od y, czołgów.
E, kampią, kampią. E, na moim ciele e, kampią na lufach jeden i jeden na dole na B siedzi.
Na dole mam go.
Nie na B, tylko na C.
O, jeszcze jeden.
Schabik, podniosę cię. Na sto procent.
Dawaj.
Nie wiem, czy go podniósł. Mógł go
Aj,
A już nie
podnieść.
kurwa, nie zdążyłem.
zdążysz.
Co jest?
Dobra, dobra, podniosę.
Co tam na dole jest?
Ktoś jeszcze na C jest. Ktoś jeszcze jest.
Ja, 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 to ja jestem na C.
Od B wchodzi jeden.
Coś tu biega.
Dostał. Yy, właśnie. Ja, ja biegnę na B.
Ja od alfy odcinam. No.
Ja biegnę na B i te dwie flagi zapniemy. C B olejemy tą alfę, bo ta alfa jest chujową flagą.
No.
No co ty?
Alfę
Taka fajna
Już alfa schodzi
już tracimy, no.
flaga.
Czemu?
poza tym.
Ładna jest.
Yy, tylko przykampcie tam to C.
Na gruzach, na zewnątrz. Na moim trupie.
Mhm, mhm, widać.
Ilu jest was tam na tym, na C?
Jeden.
A, to ja idę dla nich do ciebie. My we dwóch będziemy C, wy we trzech kampcie to B.
Kur. Od Alfy biegnie do
Eee...
Wchodzą.
czołgów.
Dobra, Schabik, ja na tobie i się cofnę do B. A...
Gruzy, od gruzów dwóch biegnie na B.
Jednego ubiłem.
Dzięki.
Jednego wyjąłem tu dla nich.
Schab.
Podniosę cię, biały.
E, a, aptekę ci.
Dzięki.
Plecy.
Oj, ale... O!
O, kurde,
Zdjąłem.
Pięknie, dzięki, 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 zajebiście.
skończyły mi się naboje. Weź go, biały, skończ. Dobra, ładnie.
Ale oni wiedzą już,
Minio, ja cię podniosę do...
No.
gdzie jestem.
Biegną, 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 dwóch będzie wchodzić. A nie, na dole są.
Gruzy, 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 dwóch.
No
O,
Co jest?
jak, pod, pod schodami jeden dziewięć życia mu zostało.
granat.
Nade mną, znaczy pode mną.
Gruzy, z gruzów biegną placem do, do czołgów.
Zdjąłem jednego, jeden mi położył.
Już są na fladze.
Na Charlie nikogo.
Na B, na B wchodzą.
Uuu. Ja, y, alfa, tak?
Mhm. No dobra, to ja lecę na C
No wszyscy.
Nie, to ja lecę
już.
No dobra, ja idę z miniem na, na C.
na C.
Dobra, ja ze schabem też lecę.
Nie ma ich tu na Alfie.
Tak, jeden wystarczy.
To przejmij sobie tu.
Oni y, są na tym placu. Jeden dostał.
Uhuhuhuhu.
A, jeszcze ostrzeliwują mnie od bramy.
Zdjąłem.
Gruzy, jeden, komin, komin.
Podnoszę miniu.
Podnoszę.
No. Dzięki.
Ej, ja bym to na setkę walnął. <laughs>
Y, słyszę, biegają przy...
Uważajcie, bo oni tu będą na nas czekać.
Od, od
Mam go, mam go, mam go, wchodź.
Biały podnosi?
czołgów, od czołgów idą.
Nie. Y, dwóch, dwóch, dwóch na moim ciele, na moim ciele dwóch.
Nie, nie podnoś, nie podnoś, nie podnoś.
Komin dwóch.
O, fuck.
Ale mnie wyjął. Jest na górze, uważaj.
Yy, Peter, no tobie, dawaj to B ściągamy. Alfa już miga. Co z tym C?
Zjebał mi się kontroler. Chwila.
O, tylko. Ja lecę na C.
Jaki kontroler?
Ja jestem na C na dole.
Spokój macie? Biały, gdzie on jest?
Oj, na C na górze, na C na górze, nie wiem gdzie.
On jest...
Jeden na dole, jeden...
Na tu.
Aj, dostałem. Jeden na dole jeszcze na C jest.
Dostałem w plec.
Kuźwa, jak on to przeżył. E, muszę się wycofać, bo dostałem mocno po piździe.
Schabik na tobie.
Dawaj, dawaj, dawaj. E, tu na C jest mocna jadka.
Na dole na C.
E, ja
My z białym bierzemy
Panowie,
biegnę na alfę.
alfę.
panowie.
Glanik, weź się postrz postrzelaj się z nimi
Z...
Zdjąłem jednego.
tu na tym C. O, już B schodzi.
Dobra, ja lecę na B, biały.
Dostałem. Dostałem na C. Nie ma mnie.
O shit. Na Charlie grubo.
Chłopaki, spiąć dupy, bo jeszcze to przegramy.
No właśnie.
Ale mnie wyjął, kurwa, uważajcie na tam, na B kampią czołgi góra.
Biorę przypadkowego.
Jeden biegnie do ciebie na alfę.
Na mnie, na mnie, na mnie. Czekam, czekam na was, czekam na was.
Jestem.
Dawajcie na mnie i wchodzimy na flagę.
To jest.
Dwóch, dwóch przed nami.
Dobra.
Wchodzę, lewa, czysto.
Uważaj, biały, wróć się na alfę, bo tam pobiegł już na alfę jeden ziomek.
Dobra, lecę.
Mam go, mam go.
Dla nich będę podnosił.
Zdjęliście tego? Dobra, dawaj.
Dobra, ja kampię tą alfę, ja zostaję na alfie.
Setka. Ja
A my
Dobra.
kampię C.
może Charlie, tak, i zostańmy, bo trzymajmy dwie.
Tak, tamtych dwóch.
Jeden na alfę wbiegał, ale mam go, mam go, mam go.
Alfa smiga.
O shit. Kampią schody.
Gdzie?
Ja kampię lufy.
Mam go.
Kopią tunel na Alfie.
Mam go, mam go w, w tunelu.
Żeby, żeby nadgonić z dziesięć tiketów chociaż, żeby do przodu
Dobra.
Tak, oj, dostałem.
być, nie?
Alfa dostałem.
Yy, C na górze, C na górze.
Co jest?
Zszedł na dół, zszedł na dół
Na alfę mocno
Na
na C.
wjechali, na alfę mocno wjechali. Trzech. Niech ktoś przyciśnie B teraz w takim razie.
Shit. Jeszcze dwóch.
Idę na B, idę na B.
Ja z
Glanik,
Dwóch na Alfie.
tobą, Schabik, ja z tobą.
walcz tam na tym C.
Oni są wszyscy na alfie teraz. Niech się ktoś...
Na Charlie.
Wró- Uważajcie, chłopaki, będą wam wchodzić na C sto procent. Z tej alfy. Je jeden do nas biegnie, za kontenerem białym jest.
Yy, lecieć na alfę, obiegać ich.
Dostał.
Kuźwa, położyłem się bez sensu.
Jest.
Pięknie.
Podniosę cię, podniosę cię, Schabik, zaraz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jak, załatwiłeś ich?
Glanik, co tam z C?
Są, są, są gdzieś tutaj, bo słyszę, jak biegają.
Ja leżę.
Uważaj, uważaj, Schabik.
No na, na dole na C są, tak.
Rzucam y, zapalający pod flagę.
Peter, wstawaj.
Nikt się nie pali, muszą być z tyłu.
Biegają na górze po tym. Z tyłu są i na czołgach na górze, uważaj.
Schodzę do tunelu.
Na moim trupie gdzieś tam będzie.
Ja idę na alfę.
Tak, tak, przyciśnij alfę, bo ja tam widziałem przynajmniej trzech na tym B.
Ja trzymam C cały czas. I idą do C teraz, słuchajcie, z czołgów wyszli w trzech.
Dobra, my jesteśmy na B.
Uwaga, y, wybieg, wybieg na C, na C od B lecą, na C od B lecą.
C schodzą. Schodzi.
Y, cofnij się jeden gość do nas.
Idę, idę.
Przy białym kontenerze jest. Zaznaczony na mapie.
O.
Wiem, widzę.
Dobrze, dobrze, tu będą w lęk.
Mam go.
Zaraz ktoś nam skoczy z góry. Do tunelu.
Ekstra.
I cofam się na B. A, strzelają do mnie z komina gdzieś. Dostałem.
Ja jestem na B. Na C jestem już.
Komin jeden. Pal tą flagę, jak masz możliwość.
Tak, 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 bierzemy.
Dobra, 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 oni jak pójdą nawet na B, to o, mamy all capa.
Ja, Biniu, na ciebie skoczę.
Na dole, na dole, wszyscy są w tunelu. Wszyscy są w tunelu. Wszystkich czterech.
Tak. Spaliłem gnoja. Jeszcze jeden.
Pali się, pali się.
Rzucam zapalający.
Jest. Zdjęty.
Tak, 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 trzymamy ich. Oni weszli już na dole, na C są.
Jednego wyjąłem. A, jeszcze jeden, jeszcze jeden na moim ciele. A nie, jeszcze nie na ciele, bo ja żyję. A dostałem właśnie na moim ciele. <laughs>
<laughs> Wstajesz, wstajesz, Schab.
Jak to się kurwa stało?
Dzięki, ja nie byłem na zlocie.
Dobra, zrobione.
<laughs>
Od, e, uwaga, lecą od B.
Ej, trzymajmy ich tu, trzymajmy ich.
Jeden, jeden za białą skrzynką.
Trzymajmy ich tu, trzymajmy ich tu, chłopaki, trzymamy ich tu.
Dostałem. Da, zabiłem gościa jednego.
Wchodzą tunelem albo na Alfie.
Jeden mnie zabił.
Na Alfie są.
Podnoszę, Peter.
Dobrze, dobrze.
Na Alfie się res respią.
Biały ile?
Eee, Glanik na tobie.
Dawaj.
Dostał jeden. Biały będę podnosił. Na pyka.
Dobra, dzięki.
Dobra, ja cisnę to B.
Oho, to wzięli.
Eee, a nie, nie schodzi alfa.
Ja jestem na B i schodzi.
Widzę jednego. Od piły, od piły. Dostał. Schodzi alfa.
A, dostaję na B.
Alfa będzie nasza.
Od, od lasu.
Glanik, wejdź na flagę.
Od, od dżungli, od dżungli biały.
Wchodzę, wchodzę. Nie, to jest dwóch. Kuźwa.
Od, no wiem, no,
No.
Trzech.
pięć procent zostało. No mnie ubił.
<laughs>
Spaliłem gościa, ale flagi chyba nie tego, nie, nie przyjąłem.
E, my przyjmujemy już B. Dobra. Ja się wracam na C.
Dobra, na miniu.
Oni będą placem znowu biegli, uważajcie.
Ej, Miniu na tobie.
Granat leci w tunel.
Ja obstawiam, że tunelem pójdą. Schodzę na dół.
Aj, odbił mi się od tego. Odbił mi się.
Biały po twojej lewej.
Jest, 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 idą, idą tunelem, idą tunelem.
Dobra, jestem na górze, na, jestem na górze.
Są przy, przy samym C. Ja ich tu przytrzymam, żeby nie wyszli.
No.
Szli też placem, ale już nie idą.
Siedzą, siedzą za winklem.
Ja na wszelki wypadek, ja na
Biały na
Dobra, biorę alfę.
wszelki wypadek wejdę im na plecy.
mnie wchodzi.
Dwóch wyjąłem z tego tunelu. B miga.
Dobra, tunel jest czysty już. Biały jak alfa?
Dobra, alfa nasza.
Dobra, no to
Przyjmujcie alfę.
Nasza.
koniec.
Ja odcinam B.
Dobra, zdjąłem gnoja.
Jeden biegnie do was z, z B.
B na pociągach na górze.
Tak, tak, dwóch, dwóch. Koniec, ekstra.
Boż.
Jest.
Oj, ale mi się rączki tylepią.
Weź syklina sieknij, no.
Mm.
To alkohol wychodzi.
Nie, nie, to, to był... Prze przegiąłem po prostu wczoraj pewną granicę i tam clean nie pomoże.